Dzień dobry. Jest sobotni ranek i zrobię soczek dla rodziny, dla trzech osób. To jest pozioma wyciskarka do soku. Wspaniałe urządzenie, maszyna, chyba koreańskiej produkcji. Około tysiąc złotych kosztowała. Ale już dawno, już dawno te pieniążki się nam zwróciły. Przeciska wszystko. Można wyciskać również makarony. Teraz zrobię sok. Burak, marchew, jabłko, szpinak i jarmuż. I z tego będę miał pełne trzy szklanki. A potem, potem zrobię soję, która, którą namoczyłem wczoraj. Zrobię z niej mleko sojowe. Litr, jeden złoty. Super. Wynik ekonomiczny, pierwsza klasa. No i własne, bez konserwantów. Ale to potem. Też przecisnę soję przez tę maszynę. Dwukrotnie. Ok. A teraz jeszcze jak to działa. Mam taki super pojemniczek na odpady biodegradowalne. Wszystko wpadnie do pojemnika. Pod maszyną, pod urządzeniem stoi szklanka. Sok do szklanki. Takie cienkie kawałeczki marchewki. O i proszę bardzo. Soczek już leci. I tak przecisnę wszystko. O, a tu wychodzą odpady z tej strony. Soki gotowe. Trwało to około piętnaście minut. Maszyna czeka. Reszta w zlewie. Prawie, prawie nie ma tych odpadów, które można byłoby... Bardzo łatwo się to myje, czyści. Bez problemów, w przeciwieństwie do sokowirówek. I za pół godziny będę tym samym urządzeniem, ale z innym sitem, bo tu są te sita są wymienne. Tu widać sitko z dziurkami, a ja będę miał takie, takie kompletnie czarne do rozcierania różnych rzeczy. I, i to właśnie rozetrze... Yy, co rozetrze? No mamy ładny poranek tak w ogóle. Rozetrze soję, a na święta rozetrze mak do makowców. Tyle. Aha, a soki oczywiście, witaminy i, i kolory. Wszystkie kolory, których potrzebuje plamka żółta oka. To jest soja. Takie ziarenka strączkowe, które bardzo powiększą swoją objętość po zalaniu ich wodą. A ja zrobię z nich mleko sojowe i z tej ilości soi około zero przecinek osiem zero dziewięć litra będzie. Za jedną złotówkę. Soja idzie do, do gara. Zostanie zalana na dwanaście do trzynastu, czternastu godzin. Ja jutro będę robił mleko około. Oho. No i dobrze. I sobie będzie stała.
Soja została odsączona, wypłukana. Takie są sita. To sito jest do soku, znaczy to jest sito. A ta nasadka jest pełna. Na końcu jest taki, taki mm, część metalowa, która po prostu powoduje to, że wszystko jest, wszystko jest kruszone, miażdżone. Teraz tylko wystarczy to zamknąć, uzbroić. Tym się reguluje poziom wyciskania. Można bardziej, można, można mniej. No i tyle. I teraz soja pójdzie przez tę maszynę. Potem pokażę, jaki będzie efekt. I do gara. Dwie trzecie szklanki soi, dziewięćset mililitrów wody do tego. I to będę gotował, rozpędzał będę na niskiej temperaturze i, i potem gotował przez dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Później trzeba to odsączyć i już jest, już jest mleko. Całkiem dobre, duża zawartość białka. Okej, ja pracuję, potem coś pokażę jeszcze. Tak wygląda soja po jednokrotnym przemieleniu, ale ja to zrobię jeszcze raz. Teraz łyżką będę tutaj wszystko pompował do środka, a potem do gara. Tak to pracuje. Coś jeszcze wychodzi z tego urządzenia. Dwukrotnie zmielona, to jest praktycznie prawie papka. Po jednokrotnym to były wióry. Soję, żeby mleko zrobić, to jest siedem porcji wody na jedną porcję soi. Ale ziaren suchych, nie, nie zmoczonych, tylko suchych. Czyli jeżeli dajemy szklankę suche, suchych ziaren do namoczenia, poprzedniego dnia ja moczyłem ziarna czternaście godzin, tak się złożyło, to oczywiście do jednej szklanki soi siedem szklanek wody. Oczywiście będzie więcej mleka też. Aha, i mleko trzeba przechowywać mm, po prostu maksymalnie schłodzone. Jest bez konserwantów, ma krótki termin przydatności do spożycia, powiedzmy w ten sposób, jeżeli ma za ciepło. A teraz to wszystko do gara, woda i będę powoli, powoli to rozgrzewał. W kuchni mam od, w skali od, od zera do dziewięciu, to jest czwórka i to jest mleko sojowe. Wygląda jak mleko. Tak, tak, to potem będzie się pienić i będzie chciało uciekać. Trzeba w pewnym momencie przypilnować. Okej, dobrze. A tu kolejna sprawa. Pokażę, jak y, przygotować kęski z piersi z kaczki w grzybach. Duszone w śmietanie. To będzie jutro y, na obiad. A przygotować muszę już, już, już dziś y, pewne rzeczy.
W roztworze mam tu grzybków troszeczkę namoczonych. Doleję zimnej wody, tak żeby przykryło mięso. Dobra, może troszeczkę jeszcze. Doleję zimnej wody. Do tego dorzucę przyprawy. Półtorej łyżki soli. Półtorej łyżki soli, liści laurowe, ziele angielskie, trochę pieprzu pełnego w kuleczkach, trochę gorczycy i te grzybki tutaj też zostaną. Pierś wypłuczę. Będzie do jutra, do rana stała w tym czymś w lodówce. W temperaturze około, około trzy cztery stopnie. No to tyle. Tak wygląda moja zalewa, w której kaczka będzie miękła. A tu mam sól, bo to jest sól kamienna. Nie każda sól nadaje się do tych rzeczy. Podobnie jak do, do ogórków kiszonych, małosolnych, do kapusty kiszonej musi być sól, sól kamienna, taka właśnie do, do przetworów. A dlaczego pierś z kaczki? My jej nie potrzebujemy. Mamy przyzwoitą hemoglobinę. Mamy krew bardzo, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo na, na hemoglobinie. Dobrze, nie wypowiem tego. Po prostu to mięso zawiera bardzo dużo żelaza. Że dla osób, które różny okres rekonwalescencji czy problemy z anemią. Dobrze, tyle. Teraz już wypłuczę. Potem pójdzie do zalewy. Tam sobie sól jeszcze mieszam, bo w zimnej wodzie sól się za łatwo nie rozpuszcza. Półtorej łyżki wrzuciłem. I będę pilnował mleka, bo za chwilę zacznie mi tutaj się podnosić. Tak mięso z kaczki, pierś, którą będziemy mieli jutro na obiad dla trzech osób, już jest w zalewie. Do jutra będzie czekała. Mleczko sojowe już się gotuje na trójeczce. Pięknie. dwadzieścia pięć minut i będzie super. A ja będę robił kopytka. Tak, będę robił kopytka. I będę robił większą ilość, bo pójdą do zamrażarki. Będą zamrożone, a potem ewentualnie na ciepło, na maśle albo z gulaszem. Mam taki pojemnik podręczny na biodegradowalne i ziemniaki w talerzyki, a potem będę mielił je nie przez praskę, tylko maszynką do mielenia. Co do ziemniaków, kopytek czy pyz. Pyzy robiłem jedno podejście, mi się nie udały za bardzo, ale już wiem, w czym jest klucz. Ziemniaki. Ziemniaki. Odkryłem, odkryłem orliki i kopytka wyszły po prostu bajeczne. Odmiana orlik.
Ugotowane wczoraj, w mundurkach, wyszorowane, wychłodzone. Dziś będą z tych mundurków rozebrane i, i zmielone za chwileczkę po prostu do talerzy, bo te talerze się świetnie myje, najbardziej bardzo je lubię. No i tyle. A potem, potem ciasto i cała reszta. Mleko sojowe doszło. Tak, dwie minuty to już jest ten czas. Tu mam głęboką miskę, sito i część takiej torby lnianej. Lubię rzeczy z odzysku, nie lubię niczego marnować. To zostało. Z drugiej części mam zszyty worek do cedzenia twarożku, bo twaróg też robimy w domu. Mamy swój własny twaróg. Potem może pokażę. Unikamy wydawania pieniążków na gazę. I za chwileczkę, no już nie jestem w stanie pokazać, może, może mi się uda. Jak mleko cedzę. Dobrze, tu wystarczy. Można teraz, można poczekać, żeby przystygło. I tak do końca się tej operacji nie doprowadzi, bo resztę trzeba odcisnąć. A wszystko jest tak gorące, no i to się bez problemu udało. Ściereczka sobie leży. Taki worek. Nie odzyskujemy już, nie robimy niczego z tymi piórkami, niestety. Nie mamy koncepcji na to, nikt, nikt nie chce tego jeść, że tak powiem, w żadnym humusie, niczym. No i dobrze. I to sobie teraz odstawię. A w międzyczasie obrałem ziemniaki. O, aż parą zaszła kamerka. Obrałem ziemniaki, przygotowałem sobie mąkę. Jedno jajko, mąka ziemniaczana, sól. A ziemniaki jak będą przetarte na maszynce do mięsa. Mąka ziemniaczana, prawdopodobnie to wszystko mi pójdzie. Mąka to jest mąka typ pięćset, mąka ziemniaczana jest tam. Będzie tego pół szklanki, ziemniaki około dwa kilogramy, jedno jajko, sól do smaku. I za pół godziny powinienem mieć już kopytka. Ok, i to już, już, to już jest mleczko odsączone, czyste, lekko kremowe, z dużą zawartością białka. Trochę przestygnie, pójdzie do słoiczków i do lodówki, plus dwa stopnie. I przynajmniej dziesięć dni można, można się nim cieszyć. I teraz tak, mamy mm, ziemniaki, dwukrotnie je przetarłem sobie w maszynce. Troszeczkę mąki dałem, bo kleją się strasznie. To są orliki. Poważnie, kleją się bardzo. Za chwileczkę dorzucę te mąki, wyrobię ciasto. Za dziesięć minut powinienem mieć gotowe. Chodzi o to, żeby nie dodawać mąki w nieskończoność. To jest bardzo ważne.
Mam tu przygotowane tacki z mąką. Będę na nich rozkładał kopytka. Będę ciął na stolnicy. Ciasto jest tutaj. Mąka się spisała, ale, ale dwa kilogramy ziemniaków z tych orlików to jest jednak około kilograma mąki. Tak, tak. Tyle weszło, żeby, żeby to ciasto miało konsystencję odpowiednią. Będę robił z tego wałeczki. Podsypię sobie, bo oczywiście mąką najpierw stolnicę. Będę robił wałeczki, będę je ciął na kopytka. Potem pokażę, jak wyglądają. I na tych tackach pójdą do zamrażarki. Po godzinie łącznie pracy kopytka są już na tackach i w zamrażarce, a to jedno służy do tego, żeby, żeby Państwo mogli zobaczyć, jak wyglądają. Większe, mniejsze, takie jak lubimy, a każdy z nas lubi inne. No taką mamy stolnicę przerobioną, żeby opierała się o rant szafki, blatu. Patent taki. To tyle. Do widzenia. Dzień dobry. Będzie wątróbka. Jest cebula, cztery fajne cebulki, mąka w misce takiej wyższej, żeby po prostu wtedy, gdy wątróbkę będziemy obtaczać w mące, żeby nam ta mąka nie wyskakiwała na blat. I jest wątróbka, którą za chwileczkę wypłuczę, umyję. Może troszeczkę jeszcze oczyszczę, ale jest ładna, więc chyba nie wymaga pracy w ogóle. I taka patelnia, jedna duża. I za chwileczkę sobie zdobędę jeszcze troszeczkę mniejszą. Cebulę będę smażył na mniejszej patelni. Przygotuję sobie cebulę. Najpierw przygotuję sobie wątróbkę. Wypłuczę, osuszę, papierem oczywiście. Dobra, przygotuję sobie takie, powinny mi wystarczyć. Powinien mi wystarczyć papier do tego. I wrzucę ją do mąki. Obtoczę w mące i zajmę się cebulą. Oczywiście smalec na, na patelnię, na tę i na tę patelnię mam smalec gęsi i smalec taki, taki fajny smalec z kiełbaski w słoiku. Ma wspaniały smak. Zacznę smażyć je jednocześnie. Wątróbkę jednocześnie, smalec jednocześnie, po to, żeby, yy, znaczy yy, cebulę jednocześnie i wątróbkę jednocześnie. Po to, żeby po ośmiu minutach, wtedy gdy obrócę wątróbkę, tę cebulkę, taką jeszcze, taką, taką w sam raz, lekko dosmażoną, do tej wątróbki po prostu wrzucić. Zaczynam pracę. Tego już nie pokażę, bo nie mam możliwości.
Tak, tu mam
Wątróbkę w mące, pociętą cebulę, dwie patelnie. Na każdej jest smalec, ale to są takie smalce, takie fajne smalce. Z przewagą gęsiego. Tamta jest przygotowana, jest, powiedzmy, że jest średnio rozgrzana.
Nie słychać, żeby tam coś się działo, ale już, już jest ciepło. I tu mam magiczną przyprawę. Potem, gdy wątróbki obrócę, to są kanie, które zbierałem w lesie, wysuszone i, i zmielone na proszek praktycznie. Dobrze, zaczynam. Teraz pierwszą położę wątróbkę, dlatego że, dlatego, że cebulę muszę, muszę mocno i muszę jej pilnować, muszę ją mieszać, a wątróbka będzie się smażyła. Muszę trochę obrócić. I wątróbka smaży się sama pod przykryciem. Nic nam nie wyleci stamtąd. A cebulę muszę mieszać. Cebula jest na, na ósemce, wątróbka na piątce. I do obiadu będzie, do tego będzie kasza. Wszystko zgodnie ze składem. I tak to wygląda. Tu wątróbka, tu cebula. Wątróbka jeszcze nie ma timera. A powiedzmy, że zostało sześć minut. Z tej strony sześć minut z drugiej. Potem ją, potem ją popieprzę lekko, ale za chwilę. Tyle. Cebulka jak się zeszkli, to już zmniejszamy palnik i, i kończymy na mniejszym, prawda? Bo się przypali. Ale jeszcze potrzebuję jeszcze około trzech minut, czterech. Wtedy obrócę wątróbkę i wrzucę do niej cebulę, przyprawy, pieprz i kanie, przynajmniej, przynajmniej dwie garści. Będą około cztery, cztery, pięć grzybków być może nawet. Wątróbka tak wygląda po ośmiu minutach smażenia. W tej chwili ma temperaturę ma zmniejszoną, żeby, żeby nic mi tam nie wyskoczyło przypadkiem z tej patelni. Popieprzyłem. Sól na koniec. Na koniec. Jeszcze będzie pod, pod przykryciem dopracować wszystko, ale cebulkę sobie zaraz pościągam. Resztę dobrze. Muszę kanie. Kanie. A, skończył mi się, skończył mi się time. Muszę to ręką, dlatego że jeszcze miażdżę grzyby po prostu. Tak, tak, tak. Dwie solidnie garści, garści. Porcja witamin. Mam tych kani sporo, bo ich sporo nazbierałem. I okej. Poszła cebula. Poszły kanie. Lekko niech to dostanie temperatury. Za pięć minut wszystko, wszystko wymieszam, posolę. Postoi sobie troszeczkę i będziemy jedli. I tak wygląda nasza piękna wątróbka drobiowa z cebulką. Nieprzypalona. Dosmażona. Ma fajne, wspaniałe przyprawy. W międzyczasie posoliłem taką solidną szczyptę soli. No i cóż. I ostatnie dwie trzy minutki yy, już jadę tę patelnię bez, bez przykrycia, żeby pozbyć się po prostu wody. No i tyle. Smacznego.